Widzowie, z tej strony Decha, a dzisiaj pokażę wam moje patyczaki. Tutaj kamerkę oddalimy. Tu mamy największego patyczaka. Mogę go tak dotknąć, głasnąć, o. Tutaj mamy takiego małego jednego. Tam mamy drugiego małego, trzeciego małego i czwartego małego. One dopiero ostatnio się urodziły, te małe, a ten duży ma już z pół roku. Na pewno dużego wezmę na rękę, choć nie wiem, czy małe wezmę, ale też postaram się zrobić jak najwięcej. Zatem biorę już patyczaka. Mam już, można powiedzieć, że wprawę, bo mam oj, długo patyczaka i zapewnione sprzęty do niego mam. Współpracuj, łobuzie. Kurde, coś dzisiaj agresywna jest. Niech się zaczepi, albo dzieci pilnuje. Kurde, ona stawia opór i tak dziwnie się postawiła, to może ją pomożemy. No dobra, w takim bądź razie ona chyba nie chce współpracować dzisiaj. Zawsze na filmikach, jak nagrywam filmik, to Lili nigdy nie chce współpracować. Oczywiście do hodowli patyczaka musimy mieć terrarium. Musimy mieć stryskiwacz do patyczaka, żeby otworzyć go i napsikać im do środka, bo one, oni potrzebują mega duże e, no, zwilgotnienie, bo one nie należą do takich, które żyją w naszym środowisku. Tutaj mamy tego małego osobnika, może któregoś małego postaramy się wziąć. Dobra, mały spadł. Mm, ty jesteś dobry. One są fajne, bo wyglądają jak patyki, tylko że żyjące. Kurde, te małe najłatw- najtrudniej złapać na rękę. Wiecie, zaraz przyjdę. Muszę tak kamerkę wziąć. No chodź, łobuzie.
Dobra, jestem. Tutaj mamy patyczaka. To jest mały osobnik jeszcze. Takie patyczaki rodzą się po trzysta takich patyczaków, ale u mnie chyba będą tylko cztery. Taki piękny. I patyczaki jako jed-, jedne z takich egzotycznych zwierząt potrafią zrobić tak, że y, urodzą dziecko, nieważne od jakiej płci. I to nie jest trudne mieć takiego patyczaka. Jak masz patyczaka, to napisz w komentarzach Sigma patyczak. I oczywiście możecie nam filmiki, o, on wam macha. Tutaj mamy, damy go już do rodzinki. Oho, ktoś chyba woli być na ręce. One jedyne z nich jako patyczaki, nie takie patyczki, patyki i umią tańczyć na przykład. To też jest ciekawostka, że patyczaki umią tańczyć. Tutaj wstawimy, wstawimy im kilka. Ich terytorium musi być dużo patyków, kamyczków i takich rzeczy, bo one potrzebują ruchu. Oczywiście są roślinożerne, nie gryzą, łatwe w utrzymaniu, nie potrzebują za dużo. Potrzebują tylko skroplie-, skropiania prawie co jeden dzień, dwa. I na bieżąco liść jak uschnie, to trzeba wymienić na nowy. Mamy małe nowe osobniki. Jeden idzie, dwa lądują do osoby i jeden ląduje do widza, którego po prostu znam ze szkoły. Tutaj mam taki dziwny. On się przewrócił chyba. Ta jego mama to co? Ona udaje, że nie żyje. Dobra, mały przeszedł. Tutaj tego maluszka też mamy. To nie jest, że mam taką dziwną ten kamerkę, tylko to one mają tutaj skroplone. skroplone. Można tak ręką dotykać, czy mają skroploną ziemię. Ja najbardziej w tym terrarium to lubię zapach tego wnętrza. Ach, to jest piękne, taki zapach.
No i nie wiem, może zaraz wam pokażę, jak yy, się karmi albo skrapia. O, jesteście. Z trudem, ale udało mi się wyciągnąć liścia. To nie jest trudny proces. Czekajcie, zaraz wracam. Muszę znaleźć takie stanowisko. Dobra, jesteście. E, tutaj mamy, wyciągnąłem liścia. Po prostu najlepiej wziąć ten stryskiwacz. To można od jakiegoś perfumu wziąć. Takiego zużytego. Ładnie skrapiamy. I włożymy im go. Tak, żeby nie zakryło żadnego patyczaka. Dobra. Sprawdzę, mam nagrywania, ale patyczaki lubią jeść takie rzeczy, choć często jak nie będą chciały jeść, ja jeść, niech nie będą chciały, to proszę się tym nie martwić, jakby ktoś się namówił na zakup takiego patyczaka, bo one nie są zbytnio drogie. Proszę się nie martwić, jakby ktoś go, jakby on nie jadł, bo to normalne, bo to zależy, czy ma humor w dniu, czy nie. Ja już tego patyczaka mam długo, byłem na różnych zajęciach właśnie o takich egzotycznych zwierzętach. Widziałem dużo różnych egzotycznych zwierząt, więc trochę coś tam umiem, się zajmuję. Dobra, to chyba nie wiem, co wam mogę więcej mówić. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmiku. Zasubskrybujcie i zalajkujcie dla nich. Tu ogólnie jest raz, dwa, trzy, cztery. Yy, a piąty gdzie? A, i tutaj oczywiście piąty raz. Dwa. Czekajcie, bo wy tak nie widzicie. O, dwa. Ten tutaj duży to trzy. Cztery. I tutaj taki tutaj na kamyczku pięć. Lajkujcie i subskrybujcie dla nich, a ja was żegnam. Nara!